Z racji tego, że my tu mamy takie ciche dziewczyny, bardzo proszę się wsłuchać, tak? Bo naprawdę niektórzy mówią cichutko, więc... Zacznijmy. Tak.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Już na wstępie jestem wdzięczny. Za chwilę obejrzycie program, który jest całkowicie poświęcony ludzkim emocjom. Emocjom i uczuciom. Jest to program, słuchajcie, w którym my niczego nie będziemy udawać. My będziemy wszystko przeżywać na waszych oczach i uszach. Tu będzie dramat.
Posłuchajcie, to może być dramat albo i nie. Bo może się wydarzyć, że ktoś na scenie rozryczy się.
Tak może się i tak zdarzyć.
O, że będziemy ryczeć, tak się przyłączajcie się i ryczcie razem z nami. Łączcie się z nami w uczucie. Może się wydarzyć, że ktoś z nas na scenie zacznie się śmiać, bo wiadomo, że nas śmieszy to, co robimy. No bo czasami nie jesteśmy w stanie powstrzymać tego śmiechu i śmiejemy się, prawda?
To są emocje. Empatycznie podejdźcie do tego śmiechu. Posłuchajcie, powstrzymywany śmiech może prowadzić do wytrzeszczu oczu. I po co wam to? O, widzę, że parę osób powstrzymywało się w swoim życiu nie raz.
Nie można się powstrzymywać. Uczucia trzeba wywlec na wierzch.
Dobra, dobra, bo już nam ziewają tam z tyłu.
Jak wiecie, życie w szkole jest jednym wielkim pasem nieszczęść. A umysł ludzki jest ciągle niezbadanym oceanem tajemnic. Dlatego my właśnie badamy nasze umysły na meetingach w szatni.
Witam, witam Was wszystkich na naszej terapii grupowej. Cieszę się, że tak dużo z Was przyszło. Cieszę się, że tak dużo z Was potrzebuje pomocy psychicznej. Będziemy się tutaj przed sobą otwierać. Może ja zacznę pierwsza. Mam na imię Wiktoria. Ważę. Ile ja? W każdym bądź razie wyglądam na mniej. Jestem tu, bo mam problem z wybuchowością.
Ojej, wspieramy cię, wspieramy.
Kiedy jestem na kogoś zła, to zamiast się uspokoić, to wybucham. Koledzy z klasy są spokojniejsi ode mnie, a ja nie.
O, przestań.
To ty przestań! No co? Przecież mówiłam, że mam problem z wybuchowością, nie?
Ja też mam problem. Jak wiecie, jestem poczciwym uczniem, taką chodzącą poczciwotą, a ci wszyscy dookoła, nauczyciele, koleżeństwo i oczywiście prymasi, to prześladowcy. Czego bym nie zrobił, to źle, to nie wypał, nie przystoi.
Ojej, wspieramy cię, wspieramy.
Nauczyciele, jak już wspomniałem, to najwięksi prześladowcy porządnego, uczciwego i bardzo spokojnego ucznia. Uczą co chcą. Chcecie przykładów? Proszę bardzo. Historyk pyta mnie, oczywiście złośliwie, z czym mi się kojarzy Napoleon? Odpowiedziałem bez namysłu, że z moim kochanym dziadkiem. Nauczyciel zdziwiony. Wobec tego odpowiedziałem dalej. Mam dziadka, dziadka Leona, do którego jeżdżę często pogawędzić. Ostatnio znów się wybrałem do niego. Pogadaliśmy tak od serca, ale jak zwykle złośliwa babka musiała się wtrącić. Wpadła do pokoju dobrze znerwiona i krzyczy: Napoleon, bo zimno! W tym momencie historyk się wściekł i wyrzucił mnie z lekcji po mojego ojca. No i posłałem biednego tatulka w paszczę lwa. No i co? Nie prześladowcy?
Ojej, wspieramy ciebie i tatę.
A wuefista przychodzi kiedyś na lekcję do sali gimnastycznej i mówi: dzisiaj będzie wymyk. Kto pierwszy? No to ja zabiłabym się z, z pośpiechu. Tak chciałam zrobić pierwsza ten myk ze szkoły. I co? Jakie podziękowanie? Moja mamusia też wezwana do szkoły. Powiedzieli jej, że niby uciekłam.
Ojej, wspieramy cię, wspieramy.
Pewnego razu pan od geografii dorwał mojego kumpla i pyta: pokaż Włochy. Na to mój genialny kolega ściągnął bluzę, podnosi rękę i mówi, że ma pod pachą. Prześladowca odesłał go na miejsce z lufą. I za co? No za co? Uparty geograf pyta dalej całą klasę. Czy ktoś wie, gdzie leżą Włochy? Nie wytrzymałem. W tym momencie wstaję i mówię: Włodek jest łysy, dlatego zdjął bluzę, a każdy wie, że Włochy są na głowie. W podziękowaniu też dostałem pałę.
Ojej, wspieramy cię, wspieramy. Jak fizyk zaczął się wygłupiać i na temat mówić. Już się nie odzywałem. Tylko pomyślcie. Para nienasycona, para nasycona, pęd, popęd. W czasie fizyki zajmuję się wychowaniem do życia w rodzinie.
Polonistka wcale nie jest lepsza od innych nauczycieli. Ortografia i ortografia. Same dyktata. Ten wyraz się pisze tak, a tamten to wyjątek. Napisałam i co? Okazało się, że były same wyjątki. Nie było wyrazu, żeby był poprawnie napisany. Nie wolno napisać ptok, bo to brzydko. Musi być ptak. Tak jakby bez tego a to już by latać nie umiał. Ostatnio zadała profesorka wypracowanie na temat trenów Kochanowskiego. Napisałam, że Kochanowski tworzył pod gruszą, gdzie mieszkał. Że, że treny to utwór chwalący Urszulę za to, że umarła. Co dostałam? Nawet się nie pochwalę. Następnym razem sama już nie pisałam. I co z tego? Za wypracowanie domowe też jedynka. Za dziedziczność. Nie wiecie, co to jest? Dziedziczność jest wtedy, gdy uczeń dostaje jedynkę za wypracowanie, które napisał mu ojciec.
Ojej, wspieramy cię, wspieramy.
A ja mam problem ze sprawem. Dlaczego nauczyciele wciąż mnie obniżają za moją dobroć i szlachetność? Pani od biologii przyniosłem pająka. Chciałem jej zrobić niespodziankę. Schowałem go w szufladzie jej osobistego biurka. Pająk jak to pająk, wylazł i nie powiem wam, gdzie wlazł. Albo guma dorzuciłem na długopisie pani od języka angielskiego. To był racjonalizatorski pomysł, żeby nic nie powiedział. W każdym bądź razie jestem mocno prześladowany i muszę stwierdzić, że mój żywot w tej szkole jest nie do pozazdroszczenia.
Ojej, wspieramy cię, wspieramy.
Natomiast moim największym problemem jest nierozróżnianie ocen. Zawsze mylę czwórę z dwóję, a o piątce jedynce już nie wspomnę.
Ojej, już ci nie pomożemy.
Urodziłam się z blond włosami. Już wtedy moja mamusia miała wątpliwości, czy będę kiedyś inteligentna. Jednocześnie głęboko w duszy wierzyła, że dołączę do grona intelektów. I będę kimś. Nadal w to wierzę.
Ojej, wspieramy cię, wspieramy.
Drogi! Kurczę, ale zadymiałem się! Powstrzymajcie mnie! Wiem, że nie powstrzyma, bo tu kamieniem zostanie. Patrz, bum!
No, pokazałeś bardziej szaloną stronę swojego ja. No zabierz jak banda łysego.
Maczuga, uspokój to sobie, zacznij nad sobą panować, siadaj!
Natala, trzeba go czymś obciążyć. Czym? No, czymś ciężkim.
No to znajdę.
Albo nie. Siadaj ty.
Jesteśmy sami? Tak. A ci?
To fototapeta.
A. Jestem tu, bo mam problem. Jestem nieśmiały.
Nie!
Naprawdę?
Ale powiedz, ile ważysz?
To akurat nie jest mój problem. Mam taki problem, że czuję się w tym zespole też niedowartościowany.
Ojej, wspieramy cię, wspieramy.
Bo gdy patrzę na kolegów z klasy, to wiem, że oni są dowartościowani. To w takim razie może mnie jeszcze wyrzućmy z klasy, no proszę. Tacy mądrzy jesteście, to pewnie, proszę.
Przestań się mazać jak baba! Znowu!
A ja, w przeciwieństwie do niego, nazywam się Kacper.
Ojej, wspieramy cię, wspieramy.
Przyszłem tutaj, bo mam...
E, bardziej przyszedłeś.
On chyba lepiej wie, co on tutaj zrobił, nie? Skąd wiesz? Może on rzeczywiście tutaj przyszł?
Znalazłem się tutaj, bo mam problem. Bo wierzę, że jak stąd wyjdę, to wyjdę na ludzi. Bo mam problem z asertywnością.
Ojej, wspieramy cię, wspieramy.
Koledzy z klasy mają do mnie żal, że nie potrafię im odmówić. Hania, zapytaj mnie, czy pomogę ci w zadaniu.
Pojedziemy dziś po pięć lekcji?
Jasne! O nie! Znowu!
Nasz problem.
A ja jestem Hania. Z czym do nas przyszłaś, Haniu? Jak możemy ci pomóc? Chciałabym... Chciałabym jechać po pięciu lekcjach. Nie martw się, po terapii się da.
Ale to chyba nie wszystko.
A co?
A otyłość?
Nie rozumiem.
Ojej, wspieramy cię, wspieramy.
A ty, Aniu, jesteś ostatnia. Powiedz, jaki masz problem. A ja? Ja to nie, nie, ja nie mam problemu. Ja tu tylko czekam na W F.
Ojej, wspieramy cię, wspieramy.
Wspierajmy się wszyscy, słuchajcie. Chwyćmy się wszyscy za dłonie w takim geście wsparcia. Tak jest. Ostatnio jest moda na pozytywne nastawienie. Wielcy badacze, nasi drodzy nauczyciele stwierdzili, że musimy się nastawić na tak. Wszędzie wszystko widzieć w różowych kolorach. Finał ma być bajeczny. Szczęście samo uśmiechnie się do nas. Szybko zdobędziemy życzliwych ludzi. Kto wie, może uda nam się przetrwać rok szkolny, a może nawet zdamy.
Jest!
Ciężko uczniom żyć na świecie, trochę lżej nam w kabarecie.
Tu się chociaż pośmiejemy, trochę też zrelaksujemy. Hands up!
Kabarety świetna sprawa, zawsze dobra jest zabawa.
Wszyscy szczerze się śmiejemy z tego, co pokazujemy.
I masełko!
Każdy dziś zwyciężyć chce, a kto wygra, Jury wie.
Za uwagę dziękujemy i o brawa prosić chcemy.
I maślanka!